Na czwartkowej sesji Rady Miejskiej 26 czerwca radni mają dyskutować nad uchwałą, która ma być wyrazem hołdu złożonego ofiarom zbrodni sądowej w 65. rocznicę wydarzeń z 27 maja 1947 roku na dworcu kolejowym w Lesznie.
W treści projektu uchwały czytamy, że Rada Miejska Leszna oddaje hołd prześladowanym, uwięzionym, torturowanym i zamordowanym ofiarom zbrodni sądowej okresu stalinowskiego z maja 1947 roku, żołnierzom Wojska Polskiego, funkcjonariuszom Służby Ochrony Kolei, funkcjonariuszowi Milicji Obywatelskiej, mieszkańcowi Osiecznej, którzy stanęli w obronie czci, godności i wolności. Dla upamiętnienia na dworcu kolejowym ma być umieszczona tablica, na której ma się znaleźć napis. W nocy z 27 na 28 maja 1947 roku na dworcu w Lesznie doszło do potyczki. Polscy żołnierze, milicjant, kolejarze i podróżny wystąpili w obronie kobiety zatrzymanej przez żołnierza Armii Czerwonej. W bezprawnym procesie stalinowskim sąd wydał na nich surowe wyroki. Rozstrzelani zostali Jerzy Przerwa, Władysław Łabuza, Wiesław Warwasiński. Do więzień trafili Stanisław Stachura, Zygmunt Handke, Feliks Lis, Ignacy Dworak, Stanisław Bresiński.